Przedstawiam Wam partnerów kanału Betcris, Forbet, Zakłady bukmacherskie i nowym został PZBuk. Także gramy także z PZBukiem, będą freebety. Dodatkowo właśnie od PZBuka. Śledźcie kanał dalej, bo będzie jeszcze nie jeden partner kanału. To tyle w ramach naszych partnerów kanału.
No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, trochę o promocjach dla nowych graczy Forbet. I tak, mamy grę bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie. Dodatkowo przy pierwszej wpłacie macie do 2000 w formie bonusu i przy drugiej wpłacie do 200 zł jako maxi zysk. Co to jest maxi zysk? To jest promocja Forbet właśnie dla nowych graczy, ale nie tylko, bo często jest weekendy i na wyższe ligi rozrywkowe. To jest taka promocja, że jeżeli kupon okaże się wygrany, wówczas macie podwajaną wygraną. Bardzo fajna promocja. Radzę skorzystać, jeżeli ktoś nie ma konta. Link do rejestracji do Forbet będzie w komentarzu pod filmem. A teraz przejdźmy do typów i analiz na dziś.
Witam po krótkiej przerwie na kanał Ograć Bukmachera. Musiałem sobie zrobić trochę restart z bukmacherki, taki ponadtygodniowy. No, zaczynamy weekend, taśma 135, konkurs od Forbet o 50 zł. Mam nadzieję, że już takich też nie będzie, choć nie skreślam tego, że będą, bo mam trochę mało czasu. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi, a dzięki temu bierzecie udział w konkursie o 50 zł. Dzisiejszy mecz, jaki typujecie, jest to mecz Aston Villa Manchester City. Dodatkowo dodajecie minutę, w której padnie pierwsza bramka, wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Dodawajcie również login od Forbet i wtedy macie szansę na wygraną konkurs. Lecimy z typami na dziś. A oczywiście, jeżeli nie macie konta Forbet, Betcris lub PZBuk, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem, bo to są nasi partnerzy kanału, a my lecimy do typów. Pierwsze spotkanie, jakie wybrałem na dziś, Milan Inter. Fajny kurs na powyżej 3,5 kartek. Mecz derbowy, zawsze dużo fauli, wymiana ciosów, jeżeli chodzi o faule, bo bramki prawie nie. Moim zdaniem 4 kartki, fajny typ. To wybieram. Dzisiaj gramy takie niższe kursy, żeby po prostu trafić tą taśmę. Fiorentina, Juventus. Moim zdaniem najbardziej niebezpieczny typ, ale jeżeli patrzę na to, że na Juventus jest kurs 2,50, no to idę w drugą stronę, że Fiorentina tego nie przegra. Juventus dużo kontuzji, dużo strat zawodników, Szczęsny nie zagra, no będzie rezerwowy bramkarz, także no, czy poukłada tą defensywę, no coś czuję, że nie, a Juventus na wyjazdach gra średnio, ciężko im się zdobywa bramki. Ostatnio też 0-0 potrafili zrobić na wyjeździe, także no czuję tutaj po prostu, że Juventus tego nie wygra.
Kolejne spotkanie Everton-Liverpool. No Liverpool już nie może sobie pozwolić na potykania się o kolejnych rywali. No, jeżeli już przegrał tyle meczy w sezonie i remisy się zdarzały, no Liverpool po prostu wygrywa z Evertonem w derbach. Moim zdaniem tak to właśnie będzie. Kolejne spotkanie Aston Villa Manchester City. No Manchester City to jest broń śmiercionośna. Haaland strzela tyle bramek. No City moim zdaniem ze słabą Aston Villa sobie po prostu poradzi. I ostatnie spotkanie Union z Bayernem. No gra lider z wiceliderem, ale Union jest tylko dlatego wiceliderem w Bundeslidze, bo nie grał z Bayernem i nie grał z takimi mocnymi drużynami. Moim zdaniem Bayern to po prostu bierze i rozgromi ich nawet 3-4, może do 1, ale wysoko to będzie. Po prostu gramy na Bayern. Tyle na dziś, życzę wam powodzenia, zieloności, miłego dnia. I taka sugestia też sobie czasem zróbcie przerwę od bukmacherki, bo to dobrze robi na głowę, na myślenie, na samopoczucie. Elo.